Hejaszka, drodzy widzowie, to ja Gucioel. Przed sekundą mieliście okazję zobaczyć zwiastun drugiego rozdziału Deltarune. Tak, wreszcie wychodzi. Jestem niesamowicie podjarany tą gierką. Zobaczymy, co będzie zawierała. W ogóle jest opcja kontynuowania save'ów z poprzedniego rozdziału, co dla mnie osobiście jest sporym zaskoczeniem. Jest też opcja rozpoczęcia wszystkiego od nowa. Przed wami na ekranie aktualnie znajduje się licznik, który odmierza czas, jaki został do premiery drugiego rozdziału. Już jutro postaram się nagrać pierwszy odcinek z serii z Deltarune. Najprawdopodobniej wró- wrócimy do formatu, przynajmniej na ten czas. Będą to wtorki, czwartki i soboty. Zobaczymy, jak gra będzie wyglądać. Mam nadzieję, że warto było czekać te trzy lata. Jeżeli ktoś chce zobaczyć, co mniej więcej drugi rozdział może zawierać, to zapraszam do mojego filmu, który właśnie wyświetla się wam w górnym rogu ekranu. Możecie sobie zobaczyć gameplay news, w którym omawiałem to, co w tym momencie wiemy. Swoją drogą teraz słyszycie jeden z soundtracków, który Toby Fox udostępnił na swoim Twitterze. No to do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że odcinek z Deltarune pojawi się o piętnastej. Oczywiście jutrzejszego dnia. No to tyle. Do zobaczenia już jutro.